Hejka, Minecraft Live dwa tysiące dwadzieścia trzy już dzisiaj, dlatego chcę wam przedstawić wszystko, co musicie wiedzieć o tym wydarzeniu. Tegoroczną transmisję Minecraft Live będzie można oglądać od godziny dziewiętnastej zero zero na kanale YouTube Minecrafta oraz na stronie minecraft kropka net. Niby rozpoczęcie transmisji planowane jest na dziewiętnastą zero zero, ale co roku ta startuje już pół godziny wcześniej wraz z Community Pre-Show, na którym są pokazywane różnego rodzaju inspirujące historie społeczności Minecrafta. Podczas Minecraft Live poznamy nowości, które pojawią się w nadchodzącej aktualizacji Minecrafta, zostaną omówione różne kwestie związane z Minecraft Legends, poznamy wynik głosowania na moby i prawdopodobnie jeszcze kilka innych rzeczy. Ile to wydarzenie będzie trwało? Prawdopodobnie godzinę. Coś takiego możemy wywnioskować z artykułu na minecraft kropka net, gdzie jest napisane: jesteście gotowi na całą godzinę wiadomości o Minecrafcie, dogłębnych analiz, rozmów z twórcami i nie tylko? Ewidentnie wskazuje to na czas trwania transmisji, ale to nie jedyne źródło, jakie mamy, ponieważ oficjalne Minecraft Live After Party rozpocznie się już o godzinie dwudziestej piętnaście, czyli zaledwie godzinę i piętnaście minut po rozpoczęciu Minecraft Live. W ostatnich latach transmisja trwała od półtorej godziny do dwóch godzin, więc czy jedna godzina wystarczy? Teoretycznie tak. W tym roku twórcy nie będą mówić o Minecraft Dungeons, a opowiadanie o Minecraft Legends będzie dotyczyło prawdopodobnie tylko jakichś D L C, czy też tak zwanych mitów. Przypomnę, że w zeszłym roku były nam prezentowane koncepcje tej gry, pierwszy wygląd rozgrywki i wiele innych rzeczy. Dlatego po usunięciu z wydarzenia Minecraft Dungeons i skrócenie czasu opowiadania o Minecraft Legends może zostać nam coś około godziny. Miejmy tylko nadzieję, że twórcy zaprezentują wystarczająco dużo rzeczy dotyczących nadchodzącej aktualizacji. Na koniec jeszcze wspomnę o najważniejszej rzeczy, czyli transmisji całego wydarzenia po polsku u mnie na kanale. Serdecznie zapraszam do wspólnego oglądania, link do transmisji znajduje się w opisie. Zostaw łapkę w górę i suba, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia na Minecraft Live.